Piękny obraz, bo śliczna rodzina. Ślub czy stypa, to grają tam marsza. Człowiek Moskwy, lord z Chobielina. Od zabójczych kopert kto? Marszał. Tak po mieczu, jak po kądzieli. Pobratymcy. Ich firma na czasie. Ten od Moskwy tak samo z Brukseli. Berlin też mu jest bliski. Przy trasie. Miód na serce, szczerze, bez fałszu. Dusza śpiewa, gdy na nich patrzę. Czwarty braciak ze strefy relaksu. Walca tańczy z palet w teatrze. To Elyty, salony i luz. Wszędzie styl ich i fason tak swojski. Jest też ESBEK sto tysięcy plus. To najnowszy ich program dla Polski. I stolica jest wyspą szczęśliwą, i kraj cały promienny z poranka. Wszyscy idą do budki na piwo, za barmana tam Shrek. Ot sielanka.